National Catholic Register w swoim oświadczeniu ujawnia, że według wyciekłego e-maila papież Leon czternasty zamierza zwołać nadzwyczajny konsystorz w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wyjątkowo rzadkie wydarzenie w życiu Kościoła, tak rzadkie, że wstrząsnęło Watykanem i dało początek pierwszym plotkom. Niektórzy mówią już o możliwym zwołaniu Trzeciego Soboru Watykańskiego. Czy stoimy w obliczu punktu zwrotnego? Wszystko wskazuje na to, że wydarzy się coś wielkiego. Bądźcie z nami do końca. Informacja ta nie pochodzi z Watykanu, lecz z bardzo konkretnego i wiarygodnego źródła. National Catholic Register, który poinformował o zamiarze papieża Leona czternastego zwołania nadzwyczajnego konsystorza w dniach siódmego i ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Rewelacja ta nie wynika z ogólnych przecieków dziennikarskich, lecz z rzeczywistego dokumentu, krótkiego komunikatu wysłanego do kardynałów szóstego listopada, który dotarł do Register. W dokumencie tym sekretariat Stanu Watykanu informuje, że jego świątobliwość papież Leon czternasty zamierza zwołać nadzwyczajny konsystorz i że dalsze szczegóły zostaną podane przez dziekana Kolegium Kardynalskiego. Zatem to Register, a nie Watykan, jako pierwszy ujawnił tę wiadomość. Jak dotąd nie nadeszła żadna oficjalna odpowiedź ze strony Santa Marta ani Kurii. Intencja papieża pozostaje jedynie intencją, a nie formalnie opublikowanym aktem, ale już teraz wystarczy, by wzbudzić zainteresowanie i wywołać pytania. Brak szczegółów skłania wielu obserwatorów do zastanowienia się nad prawdziwym znaczeniem tego zwołania. Rzadko się zdarza, aby papież, zaledwie po kilku miesiącach swojej posługi, zdecydował się zwołać wszystkich kardynałów świata na nadzwyczajny konsystorz. Sam termin w żargonie kurialnym nie jest użyty przypadkowo. Oznacza on zgromadzenie zwołane w celu omówienia kwestii o globalnym znaczeniu, często związanych z decyzjami rządowymi lub orientacjami doktrynalnymi. Co zatem przygotowuje się za murami Leonu? Leon czternasty, który dotychczas zachowywał powściągliwość, lecz stanowczość, wydaje się chcieć nadać Kościołowi inny rytm, bardziej kolegialny w formie, ale być może bardziej zdecydowany w treści. Wielu pamięta, że jego poprzednik, papież Franciszek, wolał sprawować władzę w Kościele za pośrednictwem synodów tematycznych i małych spotkań, unikając plenarnych posiedzeń Kolegium Kardynalskiego. Decyzja o przywróceniu tej praktyki już teraz oznacza zerwanie z przeszłością. W czasach, gdy ponownie krążą pogłoski o możliwym Trzecim Watykanie, ogłoszenie to nabiera znaczenia wykraczającego poza zwykłą, rutynową administrację.
To idea, która krążyła od lat, ale do tej pory żaden papież nie chciał się nią zająć. Sam Franciszek w wywiadzie udzielonym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oświadczył, że Kościół nie jest jeszcze gotowy na trzeci sobór. Teraz, za czasów Leona czternastego, ton wydaje się być zmieniony, choć żadne oficjalne oświadczenie nie potwierdza tego kierunku. Odniesienie do Soboru Watykańskiego drugiego jest nieuniknione. Sobór ten, obchodzony sześćdziesiąt lat temu, zapoczątkował okres głębokiej przemiany w życiu Kościoła, ale pozostawił też rany i pytania, które pozostają bez odpowiedzi. W kolejnych dekadach interpretacja jego tekstów podzieliła teologów i duszpasterzy. Z jednej strony tych, którzy uważali jego dziedzictwo za ducha odnowy, z drugiej tych, którzy widzieli w nim zerwanie z tradycją. W tym kontekście ewentualny nowy sobór wydaje się gestem o epokowym znaczeniu. Mógłby posłużyć do ostatecznego wyjaśnienia nierozwiązanych kwestii lub przeciwnie, grozić rozpaleniem na nowo napięć, które nigdy nie osłabły. Dla wielu wiernych przywiązanych do tradycji sama idea Trzeciego Watykanu budzi nieufność. Obawiają się, że zamiast przywrócić jasność, otworzy ona drogę nowym niejasnościom. Są jednak i tacy, którzy w stanowczości Leona czternastego widzą znak nadziei, możliwość sprowadzenia debaty teologicznej na grunt większej wierności odwiecznej doktrynie. W każdym razie, gdyby konsystorz styczniowy rzeczywiście miał stanowić pierwszy krok w kierunku konfrontacji na tak szeroką skalę, byłby to krok mający na celu zaznaczenie jego pontyfikatu. Niektórzy obserwatorzy wskazują, że w logice Kościoła wielkie zmiany nigdy nie następują nagle. Każdy sygnał, każdy gest, każde przemyślane słowo przygotowuje grunt pod kolejny krok. A gdyby konsystorz nadzwyczajny rzeczywiście zwołał sobór, nie byłoby to natychmiastowe ogłoszenie, lecz stopniowy proces. Najpierw dyskusja kardynałów, potem powołanie komisji teologicznych, a na końcu oficjalna proklamacja. Wszystko to w zgodzie z długoletnią tradycją Watykanu, gdzie przyszłość buduje się powoli i roztropnie. Nowy trop, wskazujący drogę obraną przez Leona czternastego, pochodzi z Brazylii, gdzie papież wygłosił za pośrednictwem kardynała Pietro Parolina orędzie przeznaczone dla konferencji stron Konwencji Narodów Zjednoczonych w sprawie zmian klimatu, tak zwany C O P trzydzieści. To właśnie w tym tekście pojawia się kontrowersyjne sformułowanie. Oby nawrócenie ekologiczne stało się inspiracją dla rozwoju nowej międzynarodowej architektury finansowej skoncentrowanej na ludzkości.
Słowa, które w swojej pozornej prostocie odsłaniają wizję znacznie szerszą niż tylko troska o środowisko. Papież mówi tu o gospodarce, godności człowieka i globalnej potędze, wskazując kierunek, który dotyka samych mechanizmów globalnych finansów. Przemówienie nawiązuje do języka typowego dla dokumentów Organizacji Narodów Zjednoczonych: inkluzywnego, ekologicznego, uniwersalistycznego. Leon czternasty przyjmuje go, ale nadaje mu wydźwięk moralny, przedstawiając finanse jako narzędzie sprawiedliwości, a nie dominacji. Jednak w oczach tych, którzy postrzegają wiarę jako miarę rozeznania, ryzyko jest oczywiste. Kościół, próbując humanizować system światowy, kończy na przyjmowaniu jego paradygmatów. Mówienie o międzynarodowej architekturze finansowej oznacza wkraczanie w samo serce potęgi gospodarczej, gdzie katolicka nauka społeczna, angażując się w dialog ze światem, zawsze zachowywała roztropny dystans. Tym razem jednak wydaje się, że nastąpił zdecydowany krok naprzód, niemal próba bezpośredniego wpływu. Wielu zastanawia się, czy nie oznacza to początku okresu, w którym Kościół zamierza na nowo przemówić do świata nie tylko jako nauczyciel duchowy, ale także jako protagonista geopolityczny. Przemówienie w Belem nie jest odosobnionym incydentem, lecz wydaje się być częścią szerszej strategii. Od miesięcy Leon czternasty kładzie nacisk na kwestie ekonomiczne i środowiskowe, mówiąc o sprawiedliwości klimatycznej i nowym pakcie między narodami a stworzeniem. Jednakże słownik, częściowo odziedziczony po encyklice Laudato Si Franciszka pod pontyfikatem papieża Franciszka, nabrał bardziej konkretnego, niemal operacyjnego tonu. W tych słowach możemy dostrzec wyraźną ideę. Dla Leona czternastego gospodarka nie jest już tylko dziedziną nauki społecznej, ale narzędziem globalnego nawrócenia. Nawrócenie ekologiczne staje się zatem nie tylko wezwaniem do poszanowania stworzenia, ale także paradygmatem reformy społecznej, kategorią, która ma wpływ na politykę, sprawiedliwość i redystrybucję zasobów. Jednakże język ten budzi wątpliwości w kręgach tradycjonalistycznych i teologicznych. Czy Kościół, strażnik nadprzyrodzonego przesłania, może promować globalną restrukturyzację finansową, nie narażając się na ryzyko pomylenia zbawienia dusz z inżynierią ekonomiczną?
To to samo napięcie, które przenikało już epokę po Soborze Watykańskim drugiego, między duchowością a zaangażowaniem politycznym, między transcendencją a horyzontalizmem. A jeśli pojawi się trzecia strona, możemy sobie wyobrazić, jaki kierunek może obrać. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.